Tak się paradoksalnie stało, że miasto, które ma ogromne tradycje literackie, ma jeden z najstarszych, a bez wątpienia najprężniejszy Wydział Polonistyki, który jest gospodarzem wielu festiwali literackich i nagród literackich, nie miało do tej pory takiego własnego miejsca, własnej siedziby. Bardzo się cieszę, że dzieje się to w coraz prężniej rozwijającej się i coraz bardziej rozkwitającej dzielnicy Krakowa, jaką jest Podgórze.
W momencie, kiedy miasto składało aplikację Miasta Literatury UNESCO, musieliśmy stworzyć taki program, który będziemy realizować w celu promocji czytelnictwa i takim kluczowym punktem tego programu właśnie było powstanie miejsca, takiego domu dla literatury. I dzisiaj rozstrzygnęliśmy konkurs architektoniczny na ten budynek. Ja jestem oczywiście bardzo zadowolona, bo rzeczywiście świetna grupa architektów ten konkurs wygrała.
Myśmy dostali pięć dobrych projektów i wybór nie był łatwy. Z tych pięciu prac można powiedzieć, że każda nadawała się do, do rozwinięcia w dobry budynek, w dobry projekt. Ta, którą wybraliśmy, moim zdaniem charakteryzują takie cechy. Po pierwsze, to jest budynek, który stworzy w pejzażu miasta bardzo wyrazisty znak w przestrzeni. Po drugie, wydaje mi się, że ten projekt wyraża tę tak zwaną retrofuturystykę tego, tego wielkiego polskiego pisarza. Jest podatna na drobne modyfikacje, które będą musiały być wykonane w dalszych fazach pracy projektowej, po to, żeby pogodzić trochę rozbieżne potrzeby i oczekiwania dwóch użytkowników, którzy tam się znajdą, to znaczy Fundacji Języka Polskiego i kolekcji Stanisława Lema.
Inspiracją było na pewno miejsce, które tutaj jakby zastanę i, i to, co w tym miejscu istnieje, czyli budynek składu solnego. On był jakby początkiem, od którego ta struktura nowego budynku wzięła swoje miejsce, początek i została jakby przedłużona na, na nową część. Ale oczywiście to, co jest związane z tematem projektu, czyli Stanisław Lem, jego twórczość, jego wielowątkowość i, i tak naprawdę uniwersalny charakter literatury, był inspiracją tego, żeby te wnętrza projektować od początku w takim jakby nastawieniu, pamiętając o tym, co tam ma być przedstawiane. Też poziom minus jeden, tam gdzie jest ekspozycja dotycząca twórczości Stanisława Lema stricte, jest też taka trochę, ma jakiś lekki charakter, no taki nierealny, można powiedzieć. Wprowadziliśmy jakieś krzywizny, jakieś górki, które, które powodują, że w najbardziej kulminacyjnych momentach człowiek, miejmy nadzieję, będzie miał możliwość doświadczenia czegoś no, niezwykłego i, i związanego dokładnie z tym miejscem, a nie z żadnym innym. Natomiast to, co jest naokoło, można powiedzieć nieporządek. <laughs> Czy ta struktura bardzo rozdrobniona, rozproszona i, i mająca rzeczywiście różne elementy, różne formy naokoło, podbija trochę to, co jest w środku, więc tak de facto e, pomaga nam stworzyć coś bardzo innego, nietypowego i trochę nierealnego. Nawet celowo e, zachowaliśmy dostęp do wszystkich istniejących furtek, które są na, na tyłach e, muzeum. E, ludzie, którzy tam mieszkają, użytkują te budynki, będą mogli wciąż, tak jak teraz, użytkować.